Uszanowanko, witajcie ponownie. Taka szybka aktualizacja do filmiku o R S X-ie. Pokazywałem go, wam go w poprzedniej wrzucie, a dziś mam okazję, żeby postawić się obok siebie, czyli z największym teoretycznie konkurentem, a więc Benelli B N sto dwadzieścia pięć. No jest jeszcze ten rodzynek, czyli R K F. Wiedzieliście, że ta maszyna ma trzy świece, podobnie jak Bajaj? <laughs> Ciekawostka, nie? Lampa z przodu a la K T M, zresztą zegary tak samo. Tutaj bardzo modnie umieszczony, umieszczona stacyjka. Z czymś wam się to kojarzy? Junak. Wiele osób krytykuje ten matowy kolor w Junaczku i powiem wam szczerze, on jest ładny. Naprawdę na żywo wygląda lepiej niż na filmiku prawdopodobnie. Natomiast no, przyznać muszę, że ten błyszczący lakier no, robi robotę. Zwłaszcza właśnie z takimi fajnymi wstawkami zielonymi. No ale nie o tym dzisiaj. Tego mam obiecanego na testy, więc już niedługo, niech się tylko trochę cieplej zrobi, będzie zarejestrowany i trafi na pewno w moje ręce. Zresztą o Keewayach mam nadzieję, że kilka będzie fajnych filmików, bo R K F i R K R. Nie wiem, którego wybierz, może jakaś ankieta, którego lepiej dorwać do testu. W sumie technicznie są to te same maszyny, natomiast już wiem, że na R K R trochę lepiej się siedzi. Przynajmniej wyższemu kierowcy niż, niż tutaj na tym R K F-ie. No ale to detale. Miałem powiedzieć Wam o tym, o takich krótkich, szybkich różnicach. Więc co mogę Wam powiedzieć? Na pewno w kwestii wyglądu. Nie wiem, jak je ująć, mam tutaj mało miejsca. Jak się patrzy na, na front motocykla, to Junak zdecydowanie tak potężnie wygląda. Ta szeroka rampa robi takie wrażenie, też te skrzela tutaj, tutaj wyżej, skrzela, no tak to nazwijmy. No i tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, ktoś mi mówił, że a, bo to Benelli albo Romet, w tym, akurat w tym przypadku Junak ściągnęli od siebie design. No, są bardzo podobne, to fakt. Mają bardzo podobny styl ramy i na tym się kończą podobieństwa. Inne ukształtowanie zbiornika, inny całkowicie zbiornik, inne rozwiązania. Chociaż w każdym przypadku jest ten durny korek paliwa, który się wyjmuje w ten sposób i zostaje w ręku. No, kto to w ogóle, kto na to wpadł? Kto to wymyślił? To jest takie upierdliwe rozwiązanie, mam to samo w T R C i strasznie mnie to denerwuje. Przecież można było niedużym kosztem zrobić coś takiego, tak? Profeska. Nie trzeba tego nigdzie odkładać na bok, tylko jest zawsze e, przy motocyklu. Super, mniejsza większość. No, e, zegary, wszystko takie minimalistyczne. E, faktycznie tutaj no, włoski design robi robotę i zągszeni, zągszynowcy muszą się troszkę jeszcze postarać.
Natomiast tutaj mamy, aha, port U S B do ładowania smartfonów. No ale ten, ten taki no prosty, taki najzwyczajniejszy w świecie e, wygląd. Tutaj faktycznie te, te zegary bardzo ładnie wyglądają w tym B N-ie. B N jest troszkę niższy. Dla niższego kierowcy faktycznie gorzej, znaczy dla wyższego kierowcy jak ja, troszkę gorzej się na nim siedzi. Da radę, ale wygląda się śmiesznie. Zresztą widzieliście mój filmik o B N-ie, mam nadzieję, jak nie, no to tu, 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 tu będzie karta i możecie sobie obejrzeć. No więc minimalnie wyższy, no tam dwa trzy centymetry dosłownie różnicy jest w wysokości kanapy, ale faktycznie na Junaku mi się lepiej siedzi. Heble. Nie no, Benek, Benek też ma kawał hebla. Tutaj w Junaku jest minimalnie większa ta tarcza, no ale w Benelli mnie nie narzekałem na brak hamowania, więc no. Tak więc, tak więc tak, takie, <laughs> nie wiem, szybkie porównanie stwierdziłem, że może, może komuś się przyda, będzie pomocne. Zawsze to jakiś ruch na kanale, nie? I będzie o czym dyskutować w komentarzach, do czego y, serdecznie zapraszam. No i tyle. Jeszcze o, tego wam jeszcze pokażę. No ten, ten, ten to jest śliczniusi. No, zrobili kawał dobrej roboty. Widać, że współpraca Junaka, e, znaczy Junaka, e, Keewaya z Benelli wychodzi im na dobre. I designersko są bardzo fajnie rozwinięci. O, o to, o czym, to o czym mówiłem, ten taki zadupek daleko wysunięty. Tu bardzo fajna lampa, taka malutka. Daleko wysunięty e, zadupek. No i oczywiście lewitujący błotnik. Tutaj to mi się nie podoba. To tak mało, mało agresywnie wygląda. Natomiast w Junaczku jest to zrobione dokładnie tak samo. I ten zadupek też taki wyciągnięty, aczkolwiek zupełnie inna lampa, tak więc nie ma, nie to, że jest identyczny, ale, ale rozwiązanie jest podobne. No tutaj też nie gorzej. No to tu atrapa wlotu. No, w Junaczku fajnie, że tutaj ta rama bardziej wystaje. Chociaż fajnie jak fajniej, no ale ma to jakiś swój urok, prawda? Dobra, bo znowu będę gadał w nieskończoność. Tymczasem na razie dzięki za oglądanie. Krótki, szybki vlog. Czołem.